Hej, cześć, tu Zetor Vlog. Nie zgadniecie, gdzie jedziemy. Jedziemy na polowanie byka.
Kojot już przed nami jechał.
Kojot już jechał jakąś motorynką.
Maszyną. Już go nie widać.
Nie po, już go nie widać, jak przeprys szybko pojechał w kasku, to nie do poznania po prostu. I tak byście go nie poznali. Nie, nie jechał do Poznania, tylko że kojot jest nie do poznania. A my jedziemy do, do tego lasku z tamtej strony.
Jeszcze śnieg zaczął padać akurat jak jechać.
Kojot jedzie w inną stronę zobaczyć, bo gdzieś był cynk, że gdzieś był widziany. Więc jedziemy to sprawdzić. My z operatorem do lasu. Będziemy chodzić po lesie, sprawdzać ślady i kupy. Czy są, czy ich nie ma.
A ostatnio ktoś mówił, że fajnie by było, jakby śnieg był, to by było widać ślady.
Ślady, no.
No to pada.
No ale tu jest grad, zaraz się roztopi. Słońce wyjdzie i będzie ciepło.
A od razu się roztopił. Ciepło.
trzy i pół stopnia, to nie jest tak ciepło, ale, ale się topi.
No.
Już nie wiem, ile razy tutaj jechałam tą drogą w tą i z powrotem. W poszukiwaniu.
Dzisiaj jak jechałaś z domu, no to też tędy za, teraz już za każdym razem, nie?
Ile jeździłam, ile chodziłam. Za każdym razem, tak, z gospodarstwa i na gospodarstwo tą drogą. I sprawdzanie, czy ślady są, czy nie. <clears throat>
Tam są jakieś byki.
Byki tam są, ale nie nasze. Może coś się w końcu ruszy i sprawa się zakończy. Bo już nie możemy spać po nocach. Żeby tylko się coś nie wydarzyło. Podobno ktoś dzwonił na policję.
A kojot w tą stronę jechał.
Tak, w tą, my też jedziemy w tą na razie. E, podobno ktoś dzwonił na policję, że gdzieś był widziany o drugiej w nocy. Ale policja nam cynku nie dała. Dzisiaj musiałam się dobijać do policji sama, się dopytywać. Taką mamy tutaj władzę, że, że nas nikt nie poinformował. Zaraz parkujemy i idziemy w las. Zobaczymy, czy nasza przynęta coś tam jest ruszona, chociaż tutaj wszędzie kiszonki są poodkrywane. Jak, jak chce, to może gdzieś podejść i się najeść, więc chyba nasza przynęta w ogóle nie jest mu potrzebna.
Rolników.
Zresztą było widać po kupach, że, że je konkretnie i sobie radzi.
Przynajmniej z głodu nie.
Las się wydaje mały, ale wcale nie jest taki mały. Żeby przejść w tom i z powrotem, to trzeba się nachodzić.
Trochę hektarów jest.
Pójdziemy od tej strony, żeby w razie go wystraszyć, żeby poszedł na gospodarstwo, a nie uciekł znowu w drugą stronę.
No to kojot już tu przejechał pierci pąkiem, to...
Kojot już przeprys tam, śladu po nim nie ma.
No są ślady.
No <laughs> ślady są, ale jego nie widać. Dobra.
Lecimy na poszukiwania. Przeszliśmy na drugi koniec lasu,
Na razie ani śladu.
gdzie była przynęta.
Nie, tu nie ma przynęty. To jednak nie tu, bo przynęty nie ma.
To może zjadł.
Dalej. Nie, nie, nie. To nie tu. Tak, czy są ślady? Czy kojot się spieprzy?
Kojota, kojota słychać, jak upala maszynę w oddali. Dobrze, że masz taką jaskrawą kurtkę, to cię będzie widać w tym lesie.
Halloween.
Kurde, jak scena z horroru wygląda ten kadr w tym aparacie. Tu jest ta polana, co?
Tak.
Mówiłaś już, co znaleźliśmy?
Co?
Co znaleźliśmy przy wchodzeniu do lasu?
Co?
Co znalazłaś?
Pieska?
No.
Przynęta? Nieruszony. Śladów nigdzie nie ma. W takim terenie jakby nas dorwał otwartym.
To są słabe drzewa, żeby się na nie wspinać. Nic nie ruszone.
No, nie ruszamy. Objedzony to jest to.
Ale jakby tu był to myśl, żeby skubnął.
To nie to.
O.
Dobrze, dobrze, to nie jego.
To szyszka czy co?
To nie jego. Dobrze, że też ćwiczyłeś karate. Trochę liznąłeś, to wiesz, jak się obronić.
Trochę liznąłem.
Wicemistrz Polski. To trochę, trochę liznąłem.
Już miałem dosyć.
Może tu się schował.
Are you all my personal dream?
Jestem dzisiaj znowu na polowaniu na byka. Wczoraj tutaj z kojotem obeszliśmy to pole całe. Tutaj w tych drzewach też byliśmy, bo wydawało mi się, że coś tam jest. Tam jest taka, tam jest taka sadzawka z wodą, więc też mógłby tam siedzieć, ale niestety go tam nie było. Jestem teraz tutaj na tym terenie niedaleko naszego gospodarstwa i tutaj też były ślady. Tutaj w koło pochodził, koło tych mokradeł, bo tutaj też jest trochę wody, więc może i się napił. Ale wczoraj już nie było nowych śladów, także tutaj już, już, już go nie ma. Ale może wróci. Pierwszy dzień jak go szukaliśmy, jak uciekł w czwartek wieczorem, to w piątek zaczęliśmy go szukać i on tutaj był, on się znalazł gdzieś tam w tym rowie i się spłoszył i tutaj przyszedł i tu był przy tej drodze i czekaliśmy tutaj na polu, żeby go nie wystraszyć, ale się przypadkowo spłoszył przez traktor i ruszył w tamtym kierunku, tam, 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 tam.
Chcieliśmy tutaj go zagrodzić od jednej strony i od drugiej. Tu jest siatka, więc tu by nie przeszedł. Więc może by się udało go trochę zatrzymać. Tam za mną jest, jest takie e, duże popegeerowskie gospodarstwo, więc e, tam miałby krowy i mógłby tam sobie wejść e, na podwórze, byłby zamknięty, więc to by była najlepsza opcja, bo już bym był na terenie zamkniętym. No, ale się nie udało. Cwana bestia uciekła i pobiegła dalej. E, następnie tutaj sobie... Oj, coś tam jest, coś widzę, ale to się chyba nie rusza. Czekajcie, muszę sprawdzić. Nie, to nie będzie on. Chociaż sobie przyciągnę i zobaczymy. Nie, to nie był on. On sobie tutaj przebiegł, właśnie tutaj tą drogą. I pobiegł tutaj w te krzaki, ale tu się wykaraskał raz, dwa i pobiegł tam w stronę miasta. Może odsłonię wam. Pobiegł tam w stronę miasta, pod pewne gospodarstwo. I wtedy myśleliśmy, że już się uda go złapać, ale bestia znowu uciekła. I tam dostał właśnie takiego powera, że przebiegł następne piętnaście kilometrów.